W mojej łazience stało stare, ciężkie lustro. Nigdy mu nie ufałem, bo czasem, kiedy przechodziłem obok, odbicie poruszało się o ułamek sekundy szybciej niż ja. Myślałem, że to zmęczenie, ale pewnej nocy, około drugiej, przechodziłem korytarzem i zobaczyłem w lustrze nie siebie. Ten ja w odbiciu miał podkrążone oczy, był blady i patrzył na mnie tak, jakbym to ja był intruzem. Zatrzymałem się, a odbicie nachyliło głowę o kilka stopni i poruszyło ustami. Bez dźwięku, ale wyraźnie: nie jesteś mną. W tej samej chwili światło zgasło, a lustro pękło, jakby ktoś uderzył w nie od środka. Rano zadzwoniłem do właściciela mieszkania. Gdy tylko powiedziałem, o które lustro chodzi, zamilkł, a potem powiedział: Poprzedni lokator zakleił je taśmą i kazał go nigdy nie zdejmować, bo odbicie ZACZĘŁO chodzić po mieszkaniu, kiedy on spał. Zostały kawałki szkła. Na największym, od wewnętrznej strony, było słowo zapisane od środka: WRÓCĘ.